Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj top dziesięć gier na konsolę Super Nintendo Entertainment System, czyli na S N E S-a. Ale zanim zaczniemy, zapraszam Cię do pobrania wtyczki alerabat kropka com, gdzie znajdziesz kody rabatowe na interesujące Cię produkty. Serdecznie polecam. Link w opisie. No i dobrze, słuchajcie, zacznijmy sobie od miejsca dziesiątego, czyli Contra trzy The Alien Wars. Na miejscu dziewiątym Earthbound. Na miejscu ósmym Super Mario Kart. Miejsce siódme i Street Fighter dwa Turbo Hyper Fighting. Na miejscu szóstym Final Fantasy sześć. Na miejscu piątym Donkey Kong, Kong Country dwa Diddy's Kong Quest. Na miejscu czwartym Super Mario World. Na miejscu trzecim Chrono Trigger. Na miejscu drugim Super Metroid i na miejscu pierwszym The Legend of Zelda A Link to the Past. I tak właśnie prezentuje się ten ranking.